Siemano, witajcie z tej strony Wojan i dzisiaj gramy sobie w chowanego w Minecraft. I czekajcie, czy to jest jakaś nowa mapa? Wydaje mi się, że coś tutaj... Eee, no chyba tutaj nie grałem, więc chyba jest nowa. Dobra, w takim razie jesteśmy liśćmi, możemy jako właśnie liście się schować. Nie mam pojęcia też gdzie, ponieważ pierwszy raz tutaj gram. Tutaj jest dużo, dużo, dużo bloków. Dobra, chodźmy sobie tutaj, będziemy w jakimś miejscu, które kompletnie... O, może tutaj, patrzcie, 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 to jest dobre miejsce, to jest dobre miejsce, zobaczcie. O, tam już ktoś lata. O, no, dobra, tam już ktoś leci. E, czekaj, tutaj nic nie widać. Okej, jesteśmy sobie w tym miejscu. Pewnie wydaje wam się, że mam inne liście, ale tak nie jest. Prawda jest taka, że te liście zmieniają swój wygląd na tych liściach, które są pod nimi i tych obok. Widzicie, czyli wygląda dokładnie tak samo jak te tutaj po lewej stronie. Eee, Okej, i widzimy tutaj już pierwsze osoby, które biegają. No i już mnie dziabnął, już wie, że tutaj jestem. Dobra, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie widział mnie, nice, nie widział mnie, ale jeden mnie goni. Cały czas mnie jeden goni. Dobra, chodźmy sobie tutaj, chodźmy sobie tutaj, szybciutko, szybciutko, cyk, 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 do góry, do góry, dobrze, do góry. Pyk, pyk, na dół, znowu. Okej, patrz, jak go robimy w bambuko, eluwa, oh boy. Czekaj, czy my mu uciek- uciekliśmy? Uciekliśmy mu, tak mi się wydaje. Dobra. Ej, uciekliśmy mu! Nice! Co się stało? Co się stało, słuchajcie ludzie? Dobra, stajemy sobie tutaj. Stajemy sobie tutaj i zobaczymy, co się stanie. Dobra, elo, elo! Udało się, słuchajcie! Oh no. Ktoś tu idzie? Nie, no dziabnął mnie, trzeba było uciekać. Nie, no czemu stałem w miejscu, ale jednemu gościowi uciekłem. Jednemu gościowi udało mi, mi się uciec. No nie, musiał to sprawdzić. Ja nie mogę, dobra. W takim razie teraz będziemy szukać, ale ta mapka jest ostro pokręcona, naprawdę, tutaj są niezłe rzeczy. E, dużo miejsc do skrycia się i tak dalej. Zresztą widzieliście, ja sobie biegałem jako liście i mimo to uciekłem jakiemuś gościowi. Rozumiem, jakbym był doniczką, wtedy trudno mnie zauważyć, ale liście? No przecież bez jaj. Dobra, jedna osoba została. Ej, to ja też zająłem całkiem dobre miejsce jako e, chowający się. Dobra, jedna osoba jako liście się gdzieś chowa. E, gdzie ta osoba może być? Tutaj ile jest wody, ojejku, schować się tutaj jako woda. No nieźle, dobra, sprawdźmy tutaj sobie wszyściutko. O, no i ostatecznie wygraliśmy, więc e, na tym się skończyła giereczka. Ja zająłem trzecie miejsce jako szuk- e, chowający się, więc to bardzo dobrze. Trzecie miejsce, no, no jednak topka, prawda? Jednak topka, więc ja jestem zadowolony z tego wyniku. Idziemy sobie dalej na kolejną arenkę i mam nadzieję, że tym razem uda nam się zdobyć jeszcze lepszy wynik i będziemy ostatnim chowającym się w Minecraft właśnie chowany. Okej, lecimy za trzy, dwa, jeden, kolejna ręka, pyk i za co się chowamy? Hmm, okej, wezmę sobie to eee, i zobaczymy, czy ten blok wyjdzie. Czekaj, ten blok kojarzy, kojarzy mi się z taką jedną mapką, a w tej jednej mapce znam dosyć dobrą miejscówkę, w której raz udało mi się wytrzymać bardzo długo, więc e, pójdziemy tam, jeśli to będzie ta mapa. I uwaga!
Czekaj. Tak, to jest ta mapa, to jest właśnie ta mapa. Więc zostajemy sobie tutaj, proszę bardzo, cyk. I zobaczcie, to jest właśnie ta miejscówka. Ja się stąd od teraz nie ruszam, nie ruszam, bo jeszcze ktoś zobaczy, że tutaj przybiegłem. Nie ma opcji, że ja się stąd ruszę. E, problem jest w tym, że na jednej arence udało mi się tutaj wytrzymać bardzo długo, ale to nie oznacza, że na tej arence mi wyjdzie równie dobrze, ponieważ, no wiadomo, z upływem czasu ludzie zaczynają e, dostrzegać jakieś, wiecie, e, miejscówki, które powinny być puste, a są wypełnione, tak jak tutaj. No tutaj nie powinno nic być i niektórzy ludzie to dostrzegają, ponieważ tak dużo grają, że uczą się tych mapek. I problem jest w tym, że ta mapka już dosyć jest długo i dużo osób może już wiedzieć, e, znać tą miejscówkę. Więc to nie jest tak e, dobra miejscówka, jak mi się... Może nie być tak dobrą miejscówką, jak mi się wydaje. Kto wie, zobaczymy. Ale tutaj widać, że już e, osiem osób szuka? dziewięć? Co? Ej, ej, dwanaście, jedenaście? Chwila, chwila, chwila. dwanaście osób już szuka. trzynaście. czternaście. Ej, co się dzieje? Czy to jest najszybsz, najszybsza arenka ever? Ja też się tego kompletnie nie spodziewałem. Gościu do mnie podszedł i jelowa. Ej, co się stało? Czemu tak szybko ta arenka trwała? No przecież patrzysz, pięć osób tylko zostało. To jest jakieś podejrzane. To jest nienormalne, że tak szybko. Jak? Ej, serio, zastanawiam się jak, jak to się mogło stać. Dobra. Redstone został. Jakim cudem lapis się trzyma? Lol, ale lapis widziałem tutaj gdzieś do góry był. Tylko jak się dostać tutaj do góry? Okej, drewno cały czas. Ja nie mogę, jakieś drewno tutaj zostało i trudno będzie znaleźć. Dobra, placka nigdzie nie ma. Eee, dobra, czekaj, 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 czekaj. Może gdzieś tam do góry. Gdzie jest ten e, lapis? Gdzieś ten lapis tutaj widziałem. Był tutaj właśnie. I teraz pytanie, jak się tam dostać? A nie, ten lapis jest tutaj. Czyli już ktoś go znalazł. Jeden szukający, e, chowający został. Jako drewno właśnie. Więc musimy je znaleźć. Ej, ale problem... O co chodzi na tych mapkach? Dosłownie ta mapka trwała ile? Z dwie minuty. Jeszcze ani razu nie zdarzyła mi się tak szybka mapka. O co chodzi, nie? To jest jakieś niesamowite. Czy ktoś tutaj... Nie, ja zawsze będę podejrzewał, że ktoś tutaj miał haksy. Zawsze będę podejrzewał, ponieważ... No jednak bez jaj, to trwało stanowczo za szybko i na bank ktoś, ktoś miał jakieś tam, wiesz, haksy typu, że widział, gdzie ktoś się chował. No musiało być coś takiego, niemożliwe, że nagle z jednego chowa, szukającego zrobiło się ośmiu w ciągu jakiejś, jakichś dwudziestu sekund. No, no to nie jest możliwe, no tak naprawdę to nie jest możliwe. Chyba że ci chowający się tak trolują i wiesz, o co, o co chodzi. Dobra, e, lećmy sobie dalej. Zaraz zaczynamy kolejną arenkę. No bardzo mnie zdziwiła ta poprzednia. Ma, miejmy nadzieję, że ta nie będzie taka sama. Miejmy nadzieję, że ta będzie lepsza, będzie dłużej trwała.
Trzymajcie kciuki, moi drodzy. Dobra, weźmy sobie tak, ciak, ciak, ciak. Aj, no co jest? Nie no, gościu, musisz tutaj wskoczyć. Cyk, cyk. O, udało się. Elo, elo, tobie nie wychodzi. Co tam, co tam, co tam, uuu, uuu, uuu. No i pyk, dobra. Mm, zaczynamy jako drewno, weźmy sobie teraz drewno. Uuu. No nadal mu nie wychodzi, patrz. Ej, lol, dwóch takich samych, o co chodzi? What? O co chodzi? Dwóch takich samych? Elo, znowu wskoczyłem! <laughs> Ale jazda, dobra. E, lecimy, zaczynamy kolejną arenkę. I jak widzicie, oj, tutaj będzie się działo, coś czuję, tutaj będzie się działo. Dobra, gdzie ja mogę się schować? Tutaj nie, tutaj nie. Hmm. Naprawdę, kończą mi się pomysły na te miejscówki. Już od dawna, no zresztą ta mapka też powinna być chyba jakaś mega szybka, bo jednak no, lol. Tutaj, ee, już od dawna grałem i zawsze ta mapka właściwie była, zawsze, od zawsze, więc pewnie wszyscy już znają te miejscówki na pamięć, no tak to działa jednak. E, dobra, chodźmy sobie w takim razie tutaj, czekaj, czy na zewnątrz coś jest? Oh boy, oh boy, oh boy, dobra, chodźmy tu, tu. Okej, okay, zostajemy tu. Zostajemy tu. Wow, okej, ukryłem się. Dobra, jestem sobie takim blokiem. Wiem, że to jest kompletnie do niczego ee, miejscówka. Ale czekaj, czekaj, czekaj. No, jeśli tak się ludzie chowają, to ja się nie dziwię, że dlaczego w ciągu... Nie, ja! Już chciałem uciekać, bo myślałem, że mnie zauważył, a on po prostu odpuścił temat. Ja, ej, prawie uciekłem. Dobra, muszę się nauczyć, żeby stać w miejscu, się nie ruszać. Dziewięć szukających już jest. Nie, ci ludzie nie potrafią się chować. Ani trochę. Znowu mnie ominął. Bardzo dobrze. A tamten jakie ma lagi. Okej, ci ludzie naprawdę nie potrafią się chować. Co tu się dzieje? Co za typ? Ej, co za gość, nie? Jakie lagi ma. No, ludzie naprawdę nie potrafią się tutaj chować. Widzicie, co oni odwalają. Biegają sobie całą arenkę praktycznie. A potem co? No, nic nie zrobisz. Dobra, e, tak czy siak, no ja już sobie tutaj zostaję. trzynaście osób już szuka. Widzimy tutaj, ten gościu będzie wiedział, ten gościu będzie wiedział. Albo nie. Ale zobaczcie, ile tutaj jest osób, wszędzie widać niki. Wszędzie widać niki dosłownie. czternaście osób szuka, póki co i tak bardzo długo się trzymam. A mam miejscówkę, no nie, ej, słuchajcie. Ta miejscówka nie jest najlepszą <laughs> miejscówką na świecie. <laughs> Naprawdę, to nie jest najlepsza miejscówka. Ale zostańmy, zostańmy i poczekajmy. Może to właśnie sprawia, że tak długo jeszcze się trzymamy. Ta miejscówka nie jest taka oczywista. Na przykład, wiesz, nie siedzę w, wśród innych e, bloków drewna, dlatego może po prostu tak to działa, wiesz, siedzę sobie tutaj tak randomowo.
Może ktoś myśli, ej, co za głupek by się tutaj ukrył. No jednak się ukrył. Dobra, sześć osób tylko się chowa razem ze mną już, a osiemnaście szuka. Co? Dobra, czekaj, czekaj, zaraz coś, chwila, moment i zaraz się pojawi tutaj bardzo dużo osób. A, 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 okej. Uciekam, uciekam, uciekam. Nie, tutaj nie mogę. No czemu tam nie było żadnej miejscówki? Ej. Nie dało się nigdzie schować. Ej, no do niczego te arenki. Jeśli dwadzieścia osób szuka na takiej małej mm, arence, no to ja się nie dziwię, że tutaj mm, arenki trwają w ciągu kilku sekund. No przecież lol. Ile to trwało? Dosłownie kilka, no nie no, nie kilka, ale no z minutę się tylko szuka- e, chowałem. Dobra, teraz powiedzcie mi, jakim cudem tutaj ludzie latali? Bo ja tutaj cały czas kogoś widziałem z tej strony, a potem nie mogłem tutaj wejść. To jest jakieś chore. To jest jakieś chore. Dobra, no i nie wiem, nie ogarniam tej miejscówki, dobra. E, chodźmy sobie tutaj. Mm, czy była jakaś dobra miejscówka jako drewno? No tutaj nie widziałem żadnej ciekawej miejscówki jako drewno. Więc tak kiepsko, tak kiepsko. Trzy osoby zostały i właśnie jedno drewno tutaj gdzieś się chowa, co? Jedno drewno gdzieś tam jest. Em, więc trzeba będzie je znaleźć. O, no jelo, no jelo. No jak zwykle szukający wygrali, więc no, tak czy siak dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku, elo!